Hej, siemano, z tej strony Salman i witam was w kolejnym odcinku z serii Bad Sims. Co się pozmieniało od ostatniego odcinka, który był swoją drogą dawno, ale nie chcę ich robić na siłę, żeby to miało trochę sens. Otóż jest to odcinek dziesiąty. No i Salman, jak widać, jest już dorosłym, a nie młodym dorosłym. Vanessa tak samo. Dzieciaki są już dorosłe, a nie są nastolatkami. Tutaj macie młody dorosły. Shrek jest sobie Shrekiem, a Mroczny dalej zajmuje się nie wiadomo czym w sumie w tym domu. Dlatego ten oto dziarski jegomość uznał, że w związku z jego kryzysem wieku średniego warto wyprowadzić się w jakieś piękne miejsce, chociażby takie, które łaskawe E A podarowało nam w dodatku, który kosztuje praktycznie tyle, co normalna gra, a wnosi tyle, co średniego rozmiaru mod do Skyrima. No ale hej, musimy najpierw się spakować, co nie? Przecież nie mogę zostawić tyle towaru i tego pięknego obrazu. Oczywiście moją rakietę też bierzemy, no przecież nie będę budować nowej. I gdyby ktoś myślał, że jesteśmy tacy biedni... Nie, nie jesteśmy. Bo możemy wyjąć okrągły milion simoleonów. Zobaczcie na to bogactwo, które po prostu nas rozpieszcza. Bum! Bogactwo! No Salman, czas na przeprowadzkę. Zrób to. No i słuchajcie, tak jak mówiłem, E A wypuściło D L C Island Living, czy jakoś tak, nie wiem jak się nazywa po polsku, czy to jest Życie na wyspie, nie wiem. I dodaje jedno nowe otoczenie. Jest to totalnie marna kopia rajskiej wyspy do Simsów trójki i to naprawdę po kosztach, bo ma tylko taki mały obszar jeden i jeszcze mały obszar drugi i troszeczkę większy obszar trzeci. Wow, brawo jej. Nie ma to jak robić po taniości te same D L C do czwórki, które były w trójce, tylko robicie mniejszym kosztem, robicie po prostu mniejsze, a chcieć za nie tyle samo. Wow. No ale dobra, bez pitu pitu, po prostu sobie kupmy taki ładny domek i zamieszkajmy w nim. A oto i ona, nowa posiadłość naszej rodziny. Próbuję robić ładne ujęcia, ale w tej grze ciężko się to robi. Zanim ktoś zacznie bluzgać, że Salman sprzedałeś taką chałupę dla starej łodzi, co? E, ta stara łódź to wielki podziemny kompleks, gdzie mamy wszystko, czego możemy tylko potrzebować, z wyjątkiem prądu i wody. Tak wiem, jest basen, tylko trzeba się zgłosić do po prostu miejskiego tam, wiecie, zarządzania i nam podłączą wszystko, co będzie potrzebne. Bum, już wszystko działa, jest prąd, są sypialnie, proszę bardzo, sypialnia Mrocznego, gdzie może sobie spać z Mephisto, pokój e, Sherry, łazienka, pokój Waltera, sypialnia Salmana i Vanessy, łazienka.
Basen podziemny, co z tego, że mieszkamy na wyspie? Siłownia z sauną. Kolejna łazienka. Hol z jadalnią, gdzie się schodzi tutaj. Łazienka i kuchnia. Widzicie? Żyć, nie umierać. I to wszystko pod ziemią. I nawet jest tu miejsce na moją rakietę. No ale słuchajcie, tak jak mówiłem, ten dziarski jegomość z dnia na dzień robi się coraz starszy i to niepokoi nas wszystkich. Dlatego Salman wpadł na wspaniały pomysł. Krążą plotki, że w tym miejscu mieszka legendarny mistrz wampirów, hrabia Władysław Stroud. Ciul tam no Władek! I Salman wpadł na świetny pomysł, który wcale nie jest niebezpieczny. Uda się samotnie do jego domu i spróbuje przekonać wielkiego mistrza wampirów, aby nauczył Salmana, jak to jest być wampirem i żyć nieśmiertelnym życiem. No i zobaczcie, nawet Włodek już stoi przed domem i czeka na Salmana. Proszę, Salman, przywitaj się z kolegą, może ci czegoś nauczy przyjaznego. O, daj mu autograf i zrób sobie z nim zdjęcie. To wcale nie jest dziwne, że wielki mistrz wampirów jara się na widok Salmana. To jest tylko cholernie dziwne. I czemu ta kamera chodzi jak gówno? Pstryk! Nie wiem. Dobra, słuchajcie, niech Salman się z nim dobrze zapozna. Niech się polubią. Ten pasek musi być powiedzmy dotąd zapełniony. I wtedy coś czuję, że Salman pozyska sekret nieśmiertelności. Zobaczcie, lubią się już na tyle, że się obejmują nawet. Więc myślę, że może nam się uda. Ha! Jest! Czego się nie robi dla nieśmiertelności. I w ten oto sposób Salman wkracza na ścieżkę istot nocy. W ten oto sposób Salman stanie się wampirem. Nie wygląda zbyt imponująco. Nieśmiertelnym stworem szatana. A, poświęcenia dla mojego celu są wielkie. A, a, to na pewno higieniczne. Tak, Salman. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Niam. Oho. Chyba będzie sraka. Okej, dzięki, mogę iść do domu, nara. No pojebany jakiś. Słuchajcie, wróciłem do domu i właśnie zauważyłem taką jedną, pierwszą, jedyną wadę tego całego mojego domostwa. Brakuje w nim łóżka dla Shreka. Więc pewnie niektórzy z was zastanawiają się, gdzie on będzie spać. Otóż odpowiedź jest bardzo prosta i nawet była w tym filmie. Otóż Shrek będzie spać...
Na dworze!
Dokładnie tak, raczej mu to nie zaszkodzi. Słuchajcie, jak na przyszłą istotę nocy, samego po prostu wampira, który został przemieniony, albo jeszcze nie, przez wielkiego mistrza wampirów, to Salman raczej się tym jakoś nie przejmuje, nie afiszuje, ma to raczej gdzieś, tak. Raczej tak. Shrek chyba jest zadowolony z nowego domu. Wydaje mi się, że nawet bardzo zadowolony.
Pro, proszę, przestań. Ale wiecie co? Uznałem, że ten piękny jegomość raczej nie może się opierdzielać w tym domu. Czas mu znaleźć pracę. Zastanawiam się, gdzie mógłby pracować Shrek i raczej wybór jest bardzo prosty. Oczywiście, że w wojsku. Gdzie może pracować zielony stworek z kosmosu? Pff. Naprawdę jego poziom wywalenia całą tą sytuacją jest niesamowity. On sobie po prostu pływa. Tak o. O! O! Witaj, moje dziecko. Przedwczesne zmysły pozwoliły mi wy... A, przedwieczne, sorry. Przedwieczne zmysły pozwoliły mi wyczuć, że niedawno cię przemieniono. Bitch, please, sam je ugryzłeś. Minie kilka dni, nim proces przemiany wampira dobiegnie końca, ale nie lękaj się. Noc czeka na ciebie. Okej, jasne, dzięki. Podoba mi się to powiadomienie. Stwierdzamy, że Shrek to zdrowy chłopczyk. Okej. Swoją drogą właśnie Walter wyprodukował nowy utwór, więc nazwiemy go bardzo ładnie Kieszeń pełna węgla. Hashtag sos. Hashtag bogactwo. Hashtag Walter. No Walter, jakoś normalna. Wydaj to. Słuchajcie, właśnie widzę, że Salman jest mniej sławny niż Vanessa. Przecież tak nie może być. Zanim coś pomyślicie, on ma na sobie kąpielówki. Zboczeńcy. Więc Salman musi mieć piąty poziom umiejętności komediowych lub złośliwości. Przykre jest to, że w obydwu jest tak samo dobry, więc ciężko zdać, co ma robić. Więc niech pisze dowcipy. Niech będzie śmiesznym jegomościem. Tak jak moje życie. A, swoją drogą Mroczny widzę, że już się przebrał w swoje ubrania. No co? Nie widzieliście nigdy śmierci bez swoich szat? To dziwni jesteście. I szczerze mam wrażenie, że w tej postaci on jest jeszcze bardziej przerażający niż w jego mrocznych szatach. Naprawdę. Przeraża mnie to jak cholera. Jest to strasznie dziwne, że on w tym stroju pyta się swojego pieska, który jest chory, co mu się stało. Naprawdę on jest przerażający. O, Mroczny właśnie bierze Mefisto do ten, do kliniki, bo Mefisto jest chory. Biedny Mefisto. Bo tak tylko przypomnę, że Mroczny jest właścicielem kliniki, bo jest weterynarzem. Ej, czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Mroczny będzie właśnie leczyć swojego własnego psa. Albo i nie. Co kto lubi, co kto woli. Al- albo jednak tak. Nie wiem. O, dobra. To jest naprawdę piękne, z jaką pasją on wykonuje ten zawód. Chociaż zarazem przerażające, bo gdybym zobaczył, co się skrywa pod tymi szatami, raczej nie chciałbym, żeby to leczyło mojego psa. Jezu, ale Salman zarabia na swoich filmach. Boże, też tak chcę.
Walter nawet na swoich bitach trochę zarabia już. A Mroczny za książki ile on trzepie kasy. W ogóle trzeba napisać jakąś tam książkę. Co ty na to, panie Mroczny? Ra, ra, ra. Tak, definitywnie. Jejku, jak on kocha tego Mefisto, jakie to jest piękne, ojej. Ej, dobra, zobaczcie, gorączka oszalałej wiewiórki. Chyba nie o to chodziło, ale Mefisto ma ten dziwny talerz dla psów. Szczerze to nie do końca rozumiem sens tych talerzy, ale są śmieszne i memiczne. Ale Mefisto jest zdrowy przynajmniej. No i wróciliśmy do domu, mamy już normalną skrzynkę. I myślę, że to już pora, żeby Mroczny napisał kolejną książkę. Chociaż trochę takie ma smutne życie, ciągle tylko pisze, pisze i pisze. Dzie- dzięki, Vanessa, tego potrzebowaliśmy. To jest tomik poezji. Słaby opis. Definitywnie lepszy. Na górze róże, a na dole bez. Lubię ziemniaki. Kartofle też. Słuchajcie, mam takie delikatne wrażenie, że Mrocznemu by się przydała jakaś kobieta. Taka tylko moja sugestia. Co wy na to? Piszcie w komentarzach, czy Mroczny powinien znaleźć sobie jakąś żonę, czy coś. Jeżeli macie jakieś propozycje wybranek tego pięknego jegomościa, które znajdują się w grze, to piszcie. A jeżeli się nie znajdują, a mogłyby, to w sumie też napiszcie. Wspaniałe jest to, że Salman zawsze robi wszystko, tylko nie to, co bym chciał, żeby robił. Woli lecieć w kosmos, niż uczyć się komedii. No przecież po co, nie? A no fajnie, fajnie, zupełnie normalny, rodzinny family bonding, nie? Tylko ja przypomnę, że Sherry jest... Boże, Shrek, proszę. Ja przypomnę tylko, że Sherry niestety ma tam to samo, co Walter. No zobaczcie, Salman wrócił z kosmosu. Ale on ma kaloryfer, też taki chce. Nie no, słuchajcie, wspaniały family bonding. Nie no, dzieciaki tam się bawią, a tutaj Salman się bawi z Vanessą. O super, Consuela jeszcze przyszła. W dobrym momencie, w bardzo dobrym. No tak, dzieciaki wyszły z sauny na chwilę i Salman, wiedząc, że Consuela przyszła, od razu musiał skorzystać z tej okazji. Nieprawdaż, Salmuś? No pewnie, bo to wcale nie wkurzy Pączkowskiego, nie? Ty nienormalny człowieku. To idzie tą rękę, jest Salman, nie. Nie. Co za osiągnięcie! Mroczny napisał książkę. Którą już z kolei? Wspaniała! Niech od razu ją wyda. Niech będą pieniążki. Jest jaki on jest bajeczny. O, coś tam widzę w tle. A ci nie przestali, tylko przeszli na bardziej zaawansowany poziom. Nie wiem, co o tym myśleć. Też dajcie znać w komentarzu.
Szereg chyba wziął to do siebie, gdzie śpi. Biedny. Ale ma ćwiczyć sparring, a nawet nie ma maszyny do ćwiczeń. No to już ma. Swoją drogą ta dwójka już przestała, na całe szczęście. O, Pączek chce pójść z nim do żryj u Salmana. Hmm. Czemu nie? Właśnie zdałem sobie sprawę z tego, jak żryj u Salmana jest biedny. A swoją drogą tutaj zaczynaliśmy, widzicie? We started from the bottom. Now we are here. Ech. W każdym razie żryj u Salmana jest strasznie biedna, mamy kupę kasy. Czemu tego nie ulepszymy w jakiś sposób? Słuchajcie, tutaj nikogo nie ma i już wiem, czemu Pączkowski chciał mnie tutaj zaciągnąć, kiedy tu jest pusto. On chyba wie o Consueli.